Witajcie w kolejnym poradniku do gry Gothic 2 Noc Kruka. W tym poradniku pokażę wam, jak na początku gry Gothic 2 Noc Kruka właśnie zbić małą fortunę. Mianowicie możemy zarobić mnóstwo złota. W sumie to nawet możemy zarobić nieskończoność złota. Możemy zarabiać w nieskończoność. Można to zrobić już na trzecim levelu. Jedynym warunkiem jest to, że trzeba zostać czeladnikiem u Harada.
To znowu.
Na trzecim levelu trzeba nauczyć się pierwszego poziomu tego miecza.
Naucz mnie, jak wykuć porządny miecz.
Właśnie tego. Nauka kowalstwa, poziom pierwszy.
To dość proste, chłopcze. Weź kawałek surowej stali i trzymaj ją w ogniu, aż rozgrzeje się do białości. Wtedy nadaj broni kształt na kowadle. Twoje pierwsze miecze nie będą doskonałe, ale powoli wszystkiego się nauczysz.
Właśnie tak. Nie uczymy się na tym etapie gry już lepszego miecza, ponieważ robienia lepszego miecza, ponieważ potem nam nie wystarczy punktów doświadczenia do innych rzeczy. Zostało nam 28 punktów doświadczenia. Teraz kupimy sobie dwa kawałki stali.
Mogę od ciebie...
Raczej nie. Jestem tylko czeladnikiem. Broń robioną w tej kuźni strażnicy zabierają do wież, gdzie jest przechowywana. Ale jeśli ma to jakikolwiek związek z kuciem, to może potrafię ci pomóc.
Przepraszam za drobne lagi, ale nie wiedzieć czemu.
Co mogę od ciebie dostać?
Mogę ci sprzedać kilka stalowych prętów.
Łatwiej jest mi nagrać na przykład Gothica trójkę czy Wiedźmina niż Gothica dwójkę. Nie wiem, co jest tego powodem. No i bierzemy dwa kawałki stalowej stali, ponieważ tylko tyle jest nam potrzebne. No i teraz zrobimy dwa miecze zwykłe. Rozgrzejemy sobie pierwszy i od razu drugi kawałek stali. No i teraz poczekamy. Oj, akurat skończył robić broń na kowadle. Wykuj zwykłą broń. No i miecz, który nauczyliśmy się robić. Jest on warty 150 sztuk złota, czyli nawet sporo. Ale to nie ma znaczenia, ile jest warty. On wymaga 30 punktów siły, a żeby to, co chcemy zrobić, się udało, musimy założyć jeden z tych mieczy.
Hej, ty! To znowu.
Tak więc nauczmy się 15 punktów siły.
Chcę być silniejszy.
Już nabrałeś muskulatury.
Oczywiście.
Przyjdź, gdy będziesz chciał się nauczyć czegoś więcej.
Dobra, dobra, spokojnie. I teraz zaprezentuję wam, jak działa ten trik. Jak mamy właśnie dwa te miecze, to musimy jeden założyć na siebie.
Hej!
Pogadać z tym naszym szefem.
To znowu.
No i musimy mu sprzedać broń, którą wykuliśmy.
Chcę sprzedać broń, którą wykułem.
Dobrze, daj to tutaj. Dobrze, oto twoja zapłata.
Jak widać, oddaliśmy mu broń i dostaliśmy 150 sztuk złota. No i magicznym sposobem nadal mamy dwie bronie. Po prostu ten bug polega na tym, że on wziął od nas broń, którą mieliśmy na sobie, a zamiast jej wziąć, to ona po prostu zdjęto nam ją z ekwipunku. Więc możemy tak mu oddawać tę broń w nieskończoność.
To znowu.
Po prostu musimy zawsze pamiętać o tym, żeby założyć tą jeden z tych mieczy.
Chcę sprzedać broń, którą wykułem.
Dobrze, daj to tutaj. Dobrze, oto twoja zapłata.
I kolejne 150 sztuk złota w kieszeni. I tak właśnie można zarabiać w nieskończoność w tej grze. Ha. Czyli kasy może nam wystarczyć do końca gry. No ale to tylko jeżeli ktoś gra używając bugów oczywiście. Ale lepsze bugi niż kody, prawda? <laughs> Pomysł na ten poradnik dał użytkownik, którego nazwa wyświetli się teraz na ekranie. A ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, dawania łapek w górę i tak dalej. Do usłyszenia w następnym poradniku. Cześć!